Witam wszystkich w epizodzie 5. Miałem dwutygodniową przerwę od nagrywania, ponieważ miałem lekkie problemy zdrowotne. Na obozie miałem dziwne skurcze w sercu, ale wszystko jest w porządku, także już nie ma co na ten temat się wypowiadać. Mogę normalnie trenować indywidualnie na 100%, dostałem takie pozwolenia od lekarza. Także właśnie dzisiaj przyjechałem na pierwszy trening indywidualny po dwutygodniowej przerwie. No jeszcze leczę się oczywiście, bo mam problemy z pęcherzem, ale to nic poważnego. Lekarka również powiedziała mi, że mogę normalnie z tym trenować. Dzisiaj jadę do niej z badaniami krwi i moczu i wszystko mi powie, także będę wiedział co i jak. A dzisiaj właśnie przyjechałem na taki krótki trening indywidualny, 45-minutowy. Może troszeczkę krótszy, bo mam trening o 17:30 w klubie, a te treningi są jeszcze w miarę ciężkie, więc nie przesadzam, staram się po prostu podtrzymywać to, co wcześniej wypracowałem. Także zobaczycie, jak ten trening będzie dzisiaj wyglądał. Zapraszam Was do oglądania, ja lecę się przebierać.
Every day is snowing. Since I was told that you don't want me, but baby, you're just holding. You know I try to hold on to it, it's no use. I can't stand up, 'cause I'm not a kind of girl who paints your perfect world. Can't push that up. We're not living in a frame, and this ain't just a game. I feel your heartbeat, I know you're concrete. You taste bittersweet, I know you're concrete. Running round in circles, always stuck in the same rooms and places. Like swimming underwater, but you control my heart with spells. So I can't stand up, 'cause I'm not a kind of girl who paints your perfect world. Can't push that up. We're not living in a frame, and this ain't just a game. I feel your heartbeat, I know you're concrete.
You taste bittersweet, I know you're concrete. I feel your heartbeat, I know you're concrete. You taste
Część główna skończona, czas na część końcową. W części końcowej będę oddawał 4 strzały z prawej nogi, 7 strzałów ze środka, 3 prawa, czy 4 lewa, 4 prawa, 3 lewa, zobaczymy. I z lewej też 4 razy, także zobaczycie, jak to wygląda, zobaczycie, ile uda mi się, bo robię tylko jedną serię i zobaczymy moją skuteczność przy jednej serii.
Szybko Wam pokazuję, co kupiłem i spadam do domu. Taka przekąska od Ewy Chodakowskiej, Protein Proof. Następnie do tego mamy jogurcik kokosowy. Już Wam pokazuję składzik. Myślę, że wszystko dobrze widać. I batonik jeszcze proteinowy, też od Ewy Chodakowskiej. Także taka oto przekąska potreningowa i spadam zjeść pełnowartościowy posiłek do domu. Do zobaczonka.
Właśnie wróciłem do domu i miałem Wam powiedzieć, że miałem dzisiaj taki dzień, że naprawdę mi się nic nie chciało. Do momentu, kiedy przełamałem to, zrobiłem troszeczkę szybciej ćwiczenie i naprawdę jak się już przełamiemy, to później już jest sama przyjemność, włożymy w to ciężką pracę i nawet jak nam się nie chce, to jesteśmy w stanie zrobić efektywny trening. Wystarczy sobie powiedzieć słowa, święte słowa Marcina Osmana: nie chce mi się, dlatego to zrobię. Ja właśnie jem posiłek, pokażę Wam, tu mamy spaghetti z makaronu bezglutenowego, do tego warzywka, mięso z indyka, przecier pomidorowy, jest to taka forma spaghetti, do tego jeszcze mozzarella i bazylia. Jem posiłek, spadam do lekarza, później się do Was jeszcze odezwę po treningu w klubie, bo od razu po lekarzu lecę na siłownię i potem trening w klubie. Teraz robię sobie takie wstawki motoryczne, powiem Wam troszeczkę więcej o tych wstawkach jutro i pewnie pokażę Wam też przed treningiem taką wstawkę, bo jutro nie robię treningu indywidualnego, więc będę miał też czas, żeby Wam to wszystko później zmontować. Montuję dla Was kombos, także robię swoje i widzimy się już po treningu w klubie. Pozdro!
Miałem tak dynamiczny dzień dzisiaj, że dopiero co dałem radę w ogóle się odezwać. Dużo pracy dzisiaj naprawdę wykonałem po tym treningu indywidualnym. Jeszcze trening w klubie, przed tym byłem u lekarza i tak naprawdę cały czas wszystko w biegu, więc taki mega dynamiczny dzień był, że właśnie nie miałem w ogóle jak się odezwać. Na kolację jadłem ryż z warzywami, także nic szczególnego nie przegapiliście. Lecę teraz się zregenerować, porozciągać, porolować i widzimy się jutro. Jutro Wam powiem parę ciekawych rzeczy, także życzę Wam miłego wieczoru, jeżeli to jest, oglądacie to wieczorem, jeżeli w ciągu dnia, to miłego dnia i widzimy się jutro. Pozdro!
Witam Was kolejnego dnia i co ja dzisiaj działam? Dzisiaj od rana siedziałem i montowałem to, co wczoraj dla Was nagrałem. Nie było tego dużo, ale troszeczkę czasu mi zajęło. Dodatkowo nagrywałem też parę rzeczy na Instagram. Jeżeli nie obserwujecie mnie na Instagramie, to tutaj gdzieś się pojawi nazwa profilu i też we wcześniejszych kombosach, które dla Was tworzę właśnie na Instagram, mogliście zobaczyć nazwę profilu. Jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką, bo tam najczęściej właśnie wrzucam takie krótkie wstawki, kombosy czy propozycje zwodów, to wpadajcie i obserwujcie. Czy ja dzisiaj robię jakiś trening indywidualny? Wyjdę sobie na podwórko, zrobię tylko parę ćwiczeń na szybką pracę nóg oraz popracuję nad przyjęciami i podaniami.
Będzie to bardzo krótki trening, bo będzie trwał on maksymalnie 25 minut z całą rozgrzewką. Nie chcę tak za bardzo jeszcze właśnie dodawać tych treningów indywidualnych, objętościowych, tylko teraz chcę skupić się właśnie na podtrzymaniu i takich krótszych treningach indywidualnych i bardziej właśnie pracować nad tymi aspektami, które są mi potrzebne na mojej pozycji. Bardzo właśnie już od dłuższego czasu próbuję się skupić na przyjęciach i podaniach, chcę, żeby te przyjęcia były idealne. No więc popracuję tylko nad tym elementem dzisiaj. Będę dodawał do tego od razu skan, bo on też jest mega ważny. I tak jak powiedziałem, jeszcze parę ćwiczeń na szybką pracę nóg, ponieważ ja czuję, że jeżeli robię te ćwiczenia na szybką pracę nóg, to potem te wszystkie zwody, które robię, robię z niesamowitą szybkością. Po tym treningu zjem sobie oczywiście posiłeczek już taki przedtreningowy przed treningiem w klubie. Dzisiaj przed treningiem w klubie od razu oczywiście robię wstawkę motoryczną, bo tak jak mówiłem wczoraj, zmieniłem troszeczkę system pracy motorycznej, ponieważ robię 4 razy w tygodniu trening siłowy i prewencyjny oraz szybkość i moc. Robię krótkie wstawki właśnie 30-45 minutowe przed treningiem, gdzie pracuję właśnie nad różnymi mięśniami, bo staram się minimum robić 2 ćwiczenia na górę ciała i 2 ćwiczenia na dół ciała, albo mieszam to tylko dół ciała albo tylko góra ciała. Do tego dodaję albo szybkość i moc, albo prewencję urazów. Postaram się Wam dzisiaj pokazać ten trening motoryczny, żebyście mieli obraz tego, co robię. Prawdopodobnie jutro usiądę i rozplanuję sobie taki czterotygodniowy cykl, jak będą wyglądały moje treningi indywidualne, treningi w klubie, sparingi i ogólnie rozpoczęcie sezonu, tak żebym mógł sobie wszystko po kolei robić zgodnie z planem. Dodatkowo w tym planie również będę rozpisywał, jak będę pracował nad taktyką, rozumieniem gry, więc naprawdę będzie dużo informacji dla Was. Mam nadzieję, że z tego skorzystacie. Ja się wylogowuję. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia i widzimy się już podczas tego treningu na podwórku. Tak jak powiedziałem, będzie króciutki, więc nie będzie dużo do oglądania, ale co, lecimy, bo ja już za dużo gadam, masakra.
I'm not gonna lose myself. I'll be standing high and I'll win the fight. Not gonna lose myself. And I wanna know, yeah, I wanna know. I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to drive the red lights, I could just stay the same or be winning the game. I'll be standing high and I'll win the fight.
I came straight through the dirt, my sleeves pulled up, my head held high. No shirt, no shoes, but a beating heart, and I made sure that my tongue was tied. Try to shut up and just put up with all the lies they told. Guess this is what it's like when you grow up. I'm feeling old. Some say it's normal when you get formal. It comes with age, what a mistake. 'Cause when I was a kid, I dreamt of...
Came through dripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I mind my business, stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. Adios. Bendo, bendo with the switch again. Boy deliver like he Heffernan. Core with digits, give him estimates. Somersaults for my Benjamins. I got what you need, baby. Skirt the Chevy, make a scene, baby. LABB been the team, baby. Been Papa, word the G, baby, look. Lab till I'm finished, had a handful of lemons through the hand, got a bag, now the hands in the business. For my hand, it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma, gotta get it. I've been playing with the minutes that they been shoulda gave, and I'm flipping every digit that they been shoulda paid. Had to find a way to get it, no, this isn't what you made. If I ever wanna dip, then I'm brink with the blade, and I'm brinking a blink on the brink of some dumb shit. Watch how I move, cause I know the brink's coming. Watch for the blues, cause I know that they dumping. Nothing in my view, so it's hush on discussion. Hush on discussions, you know what you need to. I keep it in the fam to let you know that I don't need you. Y'all cats be see-through, head nods a piece. You been king, I'm regal, got it in my Abisu. Came through dripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I mind my business, stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. Adi. Hold up with it, got my back on Pippin', I'm back in kitchens with the tray. Windows tinted like how black my skin is, scoop the shorty in it from a J. Swish, she got vision just like any women giving me the kitten. Way before the riches, nothing more to mention. I could light a block of powder or a glisten. Foreign on my body, that's a Gora linen. I came through dripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I mind my business, stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. Adios. Love is love. Love is love. Adios. Love is love. Love is love. Adios.
Trening skończony, cieknie ze mnie niesamowicie, bo jest mega gorąco, ale 20-minutowa wstawka treningu indywidualnego skończona. Bardzo fajna praca, króciutka, lubię taką pracę właśnie wykonać sobie z rana, później mam więcej też energii.
W ciągu dnia i lepiej czuję piłkę na treningu klubowym. Powiem Wam po treningu klubowym, czy odczułem ten trening w nogach już na treningu, czy w ogóle nic, tak jakbym nic nie robił, bo to jest też ważne, jeżeli robimy taką dynamiczną i szybką stawkę, nie powinniśmy jej w ogóle czuć na nogach już na przykład podczas drugiego treningu, bo bardziej na celu ma ona nas pobudzić. Lecę teraz jeszcze szybko nad rzekę, trzeba wejść do lodowatej wody, bo zanim tutaj bym ochłonął tak zwyczajnie, no to zajęłoby mi to z 2 <laughs> godziny, a muszę się powoli też już szykować na drugi trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdro. Kurde, myślałem, że będzie zimniejsza. Myślałem, że będzie zimniejsza, bo padał deszcz, ale jest spoko. Ogólnie ta woda jest to mistrzostwo świata, uwielbiam ją. Po treningu, nie no, tutaj jednak jest trochę zimniejsza, ale i tak jest sztosik. Coś pięknego. Oh. Let's go! Króciutki workout, regeneracja i lecimy na siłownię. Tak można zaczynać dzień. W sumie nie zaczynać, bo to już jest praktycznie połowa dnia, ale rano, tak jak mówiłem, ogarniałem vloga. No i dopiero teraz tak naprawdę zrobiłem sobie taki króciutki trening. Mega, mega. Wam też polecam robić sobie takie króciutkie treningi i zobaczyć, jak wy się czujecie po takich treningach. Może będziecie lepsze mieli czucie piłki podczas treningu głównego, jeżeli waszym treningiem głównym jest trening w klubie. Także dajcie mi znać w komentarzu, czy robicie sobie też takie króciutkie wstawki poranne i czy później na przykład lepiej czujecie się już podczas treningu w klubie. Ja się żegnam, widzimy się już po treningu, albo jeszcze pokażę Wam na części motorycznej parę ćwiczeń przy tej wstawce przed treningiem klubowym. Także do zobaczonka.
It's such a heartbeat pounding in your chest in this story.
Backlash written on me, caught rubbing on a glass bowl. I be ballin', free my ladies and counting now. I'm already out, already on the countdown. I'ma set it right. Got the backlash written on me, cold running from the popo, and it's on me. Don't know which way we're going now, I don't wanna know it. Might as well be going down, I don't wanna know it.
We're going up, we're going under, and there's nothing we can do. The final hour before we let it go to rest. It's such a heartbeat pounding in your chest in this story. We're going under, And there's nothing we can do. The final hour before we let it go to rest. It's such a heartbeat pounding in your chest in this story.
Nothing matters. Backlash looking on me, caught rubbing on a glass bowl. I be ballin', free my ladies and counting now. I'm already out, already on the countdown. I'ma set it right. Already on the countdown, I'ma set it right. Backlash, I'ma set it right. Got the backlash written on me, caught rubbing on a glass bowl.
Love
I be ballin', free my ladies and counting now. I'm already out.
I've become in this story.
Jestem właśnie po treningu w klubie i po tej wstawce motoryczną, którą widzieliście. Naprawdę mega praca dzisiaj wykonana, jestem z siebie zadowolony. Popracowałem dzisiaj bardzo, bardzo intensywnie i na treningu klubowym. I powiem Wam, że w ogóle nie czułem tej wstawki, którą robiłem rano, szybkościową. Jeszcze Wam pokażę szybko, jak napiernicza deszczem. Mamy normalnie tropikalną pogodę. No ale co, no trzeba przywyknąć do takiej pogody. Przynajmniej dzisiaj fajnie na treningu piła chodziła, bo jak jest mokra trawa, to wiadomo, że ta piłka jest dużo szybsza i fajnie się grało. No i wracając jeszcze do tej wstawki szybkościowej porannej, naprawdę w ogóle jej nie odczułem, a bardzo fajnie się świeżo czułem na treningu, więc polecam sobie coś takiego robić. Ja już to stestowałem właśnie dzisiaj i naprawdę czuję się dobrze. Dajcie mi znać w komentarzu, już Wam to mówiłem, jak Wy się czujecie. Zmierzam teraz do domu, jem ostatni posiłek i widzimy się jutro. Co jutro? Jutro trening indywidualny z chłopakiem, więc będę tylko trenerem w tym treningu. Zobaczycie mniej więcej, jak wygląda specyfika treningu, jak ja go układam. Także do zobaczenia jutro. Dzięki, że oglądaliście. Pozdro!